Siema, to znowu ja, kotto Sailo. Pokój cały czas nie posprzątany, bo tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, nagrywam to zaraz po tamtym openingu, nie? Więc <clears throat> otwórzmy sobie kolejne 11 skrzynek. Drop był bardzo dobry, ale może będzie <laughs> jeszcze lepszy, nie? Może na minus się chyba nie da z tego wyjść, tak mi się wydaje, tylko że może mogą być się koniecznie te... Mogą być koniecznie te rzeczy, które chcemy, na przykład jak teraz Tryndamere, nie? Albo ostatnio ten Teemo, chociaż od Teemo chyba gorzej już nie może być, nie? Dobra, Xin Zhao, kolejna postać. Jednak te skiny to lepiej jakby nie dropi, nie? To postaci ten, ale ostatnio Zaka wzięło, nie? Z losowania postaci, więc chociaż zaraz, bo przecież jeżeli losujemy, to postać idzie na stałe, więc chyba musi być z tego postać, której jeszcze nie mamy. O, ten ward jest nawet spoko. Ale ja mam ten z zeszłego sezonu za maksymalną ilość tych punktów drużynowych, więc chyba go zostawię sobie. Zobaczymy, zobaczymy. Sultan Tryndamere też spoko skin. Dobra, dalej. Jeszcze 6 skrzynek zostało. <clears throat> O, ten ward jest dużo lepszy od tego Poro według mnie. Ale kurczę, nie pamiętam, jak się nazywał ten ward, ale jest taki jeden zajebisty skin do warda. Zaraz. To jest... Chwila. Dobra, nie znajdę teraz tego jednak, ale no, zobaczymy, może go dropnie. Okej, esencję tylko. A, jest... A nie, dobra, okej, jeszcze jest coś. Ikona Blood Moon, nawet spoko ta ikona wygląda. 250 RP kosztuje. Czyli, dobra, czyli z tej skrzynki wyszedłem chyba na minus. Nie, nie, też na plus. Ej, to kurde, chyba się z tego nie da wyjść na minus, tak mi się wydaje. Chyba się z tego jednak nie da wyjść na minus. Co nam dropnęło, bo nie widziałem. O, Frozen Shen, ten skin jest nawet chyba... Zaraz sobie zobaczę. Frozen. Shen i film jakiś. <clears throat> Zobaczmy, jak to wygląda.
It must be done.
Nie no, ten skin jest nawet spoko. A nie mam żadnego skina do Shena, więc chyba sobie go będę używał, to mi się wydaje. Dobra. Otwieram jeszcze 3 skrzynki. Co tym razem? River Spirit Nami. Nie mam Nami, ale skin jest spoko. Zobaczymy. Zobaczymy. <clears throat> Dalej.
Jaximus, tego skina już mam. I jest zajebisty, zajebisty jest naprawdę. I ostatnia skrzynka. Soulstealer Vladimir. Też spoko skin. Nie mam skina do Vladimira, ale w sumie nie wiem czy. Dobra, zobaczymy. Reloaduję sobie tak. LeBlanc, Jaxa i Jaxa, myślę. No. Niech będzie. Co z tego wypadnie? Zobaczmy. Queen Ash. W sumie to mogłem sobie te skiny po prostu sprzedać. Ile to kosztuje? Essence. Na to mnie stać. Wezmę sobie tego Shena, bo on jest spoko. A nie, nie stać mnie na niego. Chwila. Czy będę używał Nami, kurde, w ogóle jako supporta? Nie, no myślę, że będę nią grał trochę. Na pewno sobie, nie no, na pewno sobie wezmę skin do wardów, wywalę, nie potrzebuję tego. No, ani jednego, ani drugiego. Sultana wywalę, bo fajny skin, ale przestałem grać tak dużo Tryndamerem, a mam do niego wiele skinów, więc też myślę, że nie potrzebuję. Nie wiem, Vladimir mi się podoba bez skina, więc też wywalę. I teraz te dwa skiny sobie wezmę. Aha, nie mogę je wziąć, bo nie mam Nami, tak? I muszę najpierw kupić postać, dobra. Więc sobie wezmę Shena. I te postacie zreloluję. Może mi wypaść co? Może mi wypaść Nami albo Galio, więc jak wypadnie mi Nami, to będzie spoczko. Fajnie by było, jakby wypadło Nami. Tylko tak. 260, zaraz tych najtańszych sobie wezmę, nie? Dobra. To, to i to. Z nich sobie zobaczymy. Może Nami będzie, może Nami. Jest Nami! Proszę Państwa, zajebiście. Czemu powiedziałem właśnie proszę Państwa, to brzmi tak, jakbym był, kurde, jakimś nauczycielem. I to się niezbyt dobrze kojarzy chyba. Ale dobra, Nami wzięliśmy zajebisty skin do Nami też. Super, ogólnie obydwa openingi na plus i to sporo. Te postacie... Kurde, no... To mi się nie przyda kompletnie, bo zanim ja zdążę kupić kolejną skrzynkę, to ja już będę miał tego Galio kupionego, nie? Więc bez sensu trochę na to zbierać. Albo w sumie mogę po prostu Galio nie kupować i poczekać, aż mi z jakiejś skrzynki wypadnie postać, sobie wtedy to zrelolować w Galio. Też tak, to jest dobry sposób nawet. Dobra, więc myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej openingów, to dawajcie łapki w górę. Nie wiem ile dokładnie, ale jak będzie ich dużo, to może coś ogarniemy jeszcze. I to by było na tyle. Zapraszam na Twitcha, lajkujcie, komentujcie. Link do Twitcha w opisie. No, więc siema. Jeżeli spodobał Ci się film i jesteś taki zajebisty, że wytrwałeś do jego końca, kliknij przycisk fajne pod spodem filmu. Siema!